Święta Aniela zachęcała: gdziekolwiek jesteście, starajcie się wnosić pokój i zgodę. Nade wszystko bądźcie pokorne, uprzejme i łagodne.
Święta Urszula pisała: O Jezu, o to proszę, bym zawsze umiała być w domu jakby aniołem pokoju, żyjąc w zgodzie ze wszystkimi, choćbym musiała tę jedność okupywać ofiarą.
Postaraj się dziś o większą łagodność.
Święta Anielo, pełna pokoju i pokój czyniąca.
Módl się za nami.